Witam was wszystkich. Dzisiaj ja szukam jakichś dziwnych rzeczy. I patrz. Co to jest? Ja wiem. To jest chyba jakieś moje imię. Czekaj. Dawać mnie to. W, O, I. Tutaj on powinno być ty. Ale gdzie znalazłem coś takiego podobnego? What? Aż muszę sam zrobić zdjęcie. Czekaj. Może jest może mocne. Nie no, raczej mocne. Tylko żeby też widzieć, czy sąsiedzi nie patrzą się, bo to jest na podwórku. Szybko, czekaj. Kurde. To za bardzo tak no nie wygląda. Jakby to było. Coś się chyba zniszczyło. Nie, to już chyba takie było, no. Ale ja też nie bardzo nie mam siły na to. Żeby to zniszczyć. Troszeczkę się coś tutaj ozniszczyło, ale nie wiem, czy to jest. I w ogóle jak ja już mam czarne ręce. Nie wiem, no. Może znowu się uda. 4. Kurde, nie trafiłem. 3, 4. O kurde. Ale cię porobiło. Ale napis nadal został. To jest jakieś przeznaczenie. Moja siostra kiedyś świrowała, że miała jakiegoś niby niewidzialnego kolegę i niby ten miał <clears throat> dziurę w brzuchu. I tutaj o, jest napis. Chyba nie zna no, mojego dokładnie imienia, bo moje imię jest Wojtek, ale gdy to o zamienić by na ty, to by wyszły litery, z której się składa moje ten. Wiem, ale może to bardziej będę niszczyć. No takim czymś to ja raczej tego nie zniszczę. Ej, ale to niemożliwe, żeby to przesiedziało jakieś 10 lat tutaj. O kurde. I to o było blisko tego. Nie wiem, co to jest za coś. Ale idę tu bardziej niszczyć do jasnej anielki, no.
Dobra. Kurde, to chyba za małe jest. O, mam ten kamień, którym bym mógł zniszczyć to. Trzy, cztery. Kurde, no nic się no nie stało. To musi być naprawdę mocne. Też się nic no nie stało. Ale czekaj, może kiedy walnę tym o ścianę. No też, no nic. Ale patrzcie, coś tam jest. Okej, może w następnym odcinku tym się będziemy interesować. Bo teraz to na razie niszczymy. Będę dzisiaj kończyć. Dziękuję, zostawcie subskrypcję i lajka i do widzenia. Ciekawy jestem, co to było.